Ten konflikt narastał od lat, ale skandal związany z pochówkiem Kazimierza Pobierskiego przelał czarę goryczy. Proboszcz parafii w Dusznikach odmówił rodzinie odprawienia mszy żałobnej i nie był to pierwszy taki przypadek. Prawie połowa parafian otwarcie zbuntowała się przeciw proboszczowi i powiadomiła media. Oskarżają go o to, że dzieli ludzi w zależności od grubości portfela i wielu osobom odmawia sakramentów. Twierdzą też, że mieszka z kobietą, z którą ma dzieci i jest nałogowym hazardzistą. Robert Chodyła.
Jak można? Pijaczyny są chowani z mszą, a ty, człowieku, jesteś grzesznikiem. Wyższaj, wywyższaj się ponad Boga. Będziesz ukarany, zobaczysz.
Wybuch niezadowolenia parafian nastąpił jeszcze w trakcie pogrzebu.
Ostatni pogrzeb mi się bardzo nie podobał. Dlaczego on rodzinie odmówił mszy?
W drodze na cmentarz ksiądz yy, zwrócił się do mnie, kto mi pozwolił zabrać sztandar kościelny. Ja mówię, a co miał iść bez sztandaru kościelnego?
Na tym pogrzebie nie było mikrofonu, nie było dostatecznie słychać, jak po prostu ksiądz ostatecznie tego zmarłego chowa. I myślę, że ta sprawa najbardziej dotknęła parafian.
Parafianie zdecydowali się mówić, bo zbyt wielu z nich dotknął ten sam los.
Do dnia dzisiejszego jestem karana, że tak powiem w cudzysłowie, za to, że moi rodzice nie byli po ślubie. Ksiądz odmówił mi sakramentu bierzmowania, bo powiedział, że jestem dzieckiem grzechu. Do dziś nie mam bierzmowania, bo nie chcę wydać zgody na to bierzmowanie. Nie ochrzcił mi ani sześcioletniego synka, ani dwuletniej córeczki, ani również nie pomógł w tym, żebym uzyskała sakrament małżeństwa.
My też mamy problem, bo powiedział, że nam dziecka nie dopuści do komunii, ponieważ nie chodzimy do kościoła. A ja nie mam obowiązku tu chodzić do kościoła, bo ja mogę sobie na przykład nawet do Warszawy jechać na mszę.
Odmówił, wyprosił nas za drzwi. Znaczy, to, to się, ta sytuacja odbiła się na moim dziecku, były problemy. Dziecko, słysząc na lekcji religii, że ma iść do kościoła, czy nawet do groty pod kościołem, wpadało w histerię, w płacz, bała się, że ksiądz ją stamtąd wyrzuci.
Nie odprawił mszy pogrzebowej za męża, brata. Po prostu komunii świętej dzieciom nie udzielał, z kościoła wyganiał, nawet zmarłego jak chciał, po prostu jak chciał iść córkę ochrzcić, powiedział, że nie przyjmie. No jest okropność, dzieci się boją chodzić.
Chcieliśmy zapytać księdza proboszcza, dlaczego w taki sposób traktuje parafian, ale nie było go na plebanii. Chodził po kolędzie, ale mimo że długo na niego czekaliśmy, nie wyszedł do nas. Zapytaliśmy więc w kurii.
Czasami jest też tak, że rzeczywiście proboszcz odmawia przyjęcia do pierwszej komunii świętej dziecka, czymś tam to argumentując. My tę sprawę badamy. Jeśli okazuje się, że rzeczywiście dziecko jest przygotowane i może spokojnie uczestniczyć w pierwszej Komunii Świętej, to nakazujemy proboszczowi przyjęcie tego dziecka.
Wierni mówią, że najczęściej i tak muszą szukać sakramentów w innych parafiach. Mówią też, że choć ksiądz od wszystkich wymaga, sam sobie pozwala na wspólne mieszkanie od lat z jedną kobietą, którą przedstawia jako organistkę.
Ale kto organiścinie dopasowuje spódniczki? Piwko co chwilę prawdopodobnie całymi zestawami kupuje. Same libacje, w karty gra, mafia przyjeżdża po samochód, bo przegrał.
Chodzą też takie pogłoski, że nasz ksiądz ma trójkę dzieci.
Przychodzą y, wierni załatwiać sprawę. Wychodzi jedno dziecko, mówi, taty nie ma w domu. Wychodzi drugie, tata się akurat kąpie. Z czego to się wzięło? Przyszedł inna, przyszła inna osoba, mówi, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, jak przystało. A tu się okazuje, ja nie jestem księdzem, tata jest księdzem.
Ponieważ nie udało nam się skontaktować z księdzem, trudno zweryfikować te informacje. Zapytaliśmy więc w kurii.
Pierwszy raz takie coś słyszę, że, że, żeby takie coś miało miejsce.
Być może to tylko plotki i pomówienia. Trudno jednak nie zauważyć, że działania księdza doprowadziły do poważnego konfliktu społecznego, który pozostawiony sam sobie może doprowadzić nawet do tragedii samosądu.
Dla mnie to myśmy jako parafianie gminy Dusznik powinni zawezwać egzorcystę, bo on, on to tylko i wyłącznie on nosi tego kudłatego diabła za kołnierzem.
Robert Chodyła, Tele.